Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie ponownie w Fable. Ja jestem pan Stefanek, a my stoimy przed demonicznymi drzwiami, które się otworzyły dla nas w poprzednim odcinku. No i bez zbędnego pitu-pitu idziemy sobie na starą cmentarną ścieżkę. Oczywiście mieczyk w pogotowiu, bo jak się pewnie domyślacie, za chwilę wyskoczy nam tu horda nie umarlaków zasadniczo. Jest! Darmowy exp! Stać w jednym miejscu i expić, matka. <laughs> Tak jest! Mordujemy masowo. Oż ty. No, kurde. Dobra, kurde, daruję sobie chyba. Bo stoję cały czas w jednym miejscu i... Co prawda idzie tego expa w cholerę i trochę, ale... Nie mogę zapomnieć, że to są dosyć słabe potwory. Mimo że exp idzie masowo, to w sumie nie będzie go za dużo. Ale sławę też zyskuje. W sumie to nie wiem, co mi ta sława daje, ale... Matko. No powiem wam, że tak masowo jeszcze tutaj nie mordowałem. Naprawdę. Nie jedno w tej grze robiłem, ale tak masowego mordu jeszcze nie praktykowałem. No kurczę, z drugiej strony trudno to mordem nazwać, no bo oni już nie żyją, więc... Jak można mordować coś, co już nie żyje, tak? Dobra, idziemy dalej. Cóż, kolejne miejsce do expa? Ktoś ewidentnie cieszy się z mojej obecności tutaj.
Dobra. O, co tu mamy? A, tu nic nie mamy. Takie sobie tego.
While you still can.
I think not. Oj. Broń. Wow, 800 nawet. To jest nieumarlak? A, no proszę, nie wiedziałem nawet. Aha, bo my tam będziemy szli za chwilę, to się dowiem. Oż ty. Tu będzie chyba kolejne miejsce do expa. O ile sobie.
Will not allow you to continue.
Coś cały czas stara się obrzydzić mi tą wyprawę. No. Gdyby nie fakt, że to gra komputerowa, to pewnie bym już dawno zawrócił.
He guards this door, and you may not pass.
Tego sobie możemy trochę z dystansu pociągnąć, bo to jest koleś z cyklu jestem silniejszy od pozostałych. Coś się tam aktywowało. Ale jeszcze tam nie idziemy, jeszcze nie. Na razie pozbierajmy sobie wszystko, co się da pozbierać. Zwiększenie mocy srebra znów będzie na sprzedaż. No i cóż, wyczyściliśmy całą cmentarną ścieżkę. No dobra. No, zapowiada się milusio.
Here.
10 kluczyków i co tu będzie? Oh really? Oczekiwałem jakiejś fajnej broni jednoręcznej, a nie czegoś, co będę sprzedawał.
Into the night.
Tu coś mamy. Oby coś fajnego, oby coś fajnego! Super. Akurat mi się przyda.
To już.
To the light.
No dobra, wiem. Czekaj chwilę, bo biegam naokoło szukając. Nie, nie sądzę, żeby tu było coś ciekawego.
To the light.
No dobra, jestem już. Pasuje. No, nieumarłe duchy, no coraz ciekawiej. Może to niby jakaś ochrona tego kolesia? Co to ma znaczyć? Aha. Że oni tu muszą wejść, dopiero wtedy mogę ich mordować. No super. To ja poczekam. Kto to wstał? Co to ma być? Aj. No super. Ultra trudni przeciwnicy. No kurde, wchodzisz tu. Czaszka. Co jest? Przez niego się nie da przeniknąć, czy co? Że to już?
You've received a new quest card. Check the guild for more quests.
Dobra, najpierw idziemy tutaj. Nie będzie mi się chciało później chyba biegać w tej z powrotem. Podziemna komnata. O. Odnajdź matkę i uciekaj z więzienia Bargate. Okej, dobra. To lecimy. Szukać matki. No to było jak na razie najtrudniejsze, co przechodziłem w całej grze. Idź z punktu A do punktu B. No dobra. Taki poziom trudności mi wystarczy. Wow. Ja pierdziszę. Coś mówiłeś?
Co my tam mamy? Czyżby to, o czym myślę? Wieku woli, bardzo dobrze. Przedmioty, eliksiry. Nie, to było głupie. No kurde. No poważnie. Dajcie tu kogoś godnego mnie. Dobra. Dobra. Mówiąc godnego mnie, nie mówiłem trochę większego umarlaka. No ale dobra, skoro tak. No super. Dobra. To fuck, nie tu chciałem iść. Cholera. A kurde, pochrzaniły mi się wyjścia. Coś tam było? Szczury! Wow. Nawet nie wiedziałem, że w tej grze są szczury. Ej, czy ja dobrze szedłem? No dobra. Dobrze, dobrze, wiem. Nie! Ja pierniczę. Dobra. Biorę to, co chcę tu Kuźwa! Nienawidzę tych, nie wiem, nimfy, jakieś wróżki czy coś. Really? Dobra, spadam.
Tak, bieganie w kółko będzie najlepszą metodą. No, dajże sobie już siana, no. Ja chcę się szczurem <laughs> pobawić. Z nim jest jakaś interakcja, no. Kurde, zaczyna mi... Co ja mogę z tym szczurkiem zrobić, no? A, w dupie to. Kuźwa, zaś źle idę, no. Trudno. Szczurka zostawimy w spokoju. Dziewczynko, daj sobie już siana, no. Ło, ten jest spoko. Mi się wydaje, że jemu też chyba krzywdę robi. Jest! Lepsi przeciwnicy, tak! Dobra, rozwalam tego i spadam, bo... No, żebym się nie... Nie, dobra, mam to gdzieś. Idę stąd. Ścieżka na zboczu klifu. Mhm. Co tu jest? F1, tradycyjny krąg. Kluczyk, kluczyk. Jest kluczyk. <laughs> Już chciał wziąć zamach i... Lipa! Bo szybszy jestem. No i to mu powinno wystarczyć. Kluczyk, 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 kluczyk. Proszę, kluczyk, kluczyk, kluczyk. Yeah!
Tak! Dobra, tu chyba nie ma nic ciekawego. Tak, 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 na pięści. Co ono tu robi? Spadaj. Skrzyneczka. Może tu będzie kluczyk. Może kluczyk, kluczyk, kluczyk. Kluczyk. Kurwa. Nie, ja mam jeszcze z nią walczyć, tak. O, ja piernicz. No, Ewosie. Kuźwa. Dobra. Czyżbym ją zabił? Przy okazji? Okej. Never mind. Really? Chcesz ze mną walczyć? Tak mi się coś wydaje, że jestem zdeczka silniejszy od ciebie. No. O, można solusem dobijać. Czyżby to była jedyna dwuręczna broń, którą można dobijać? Dobra.
Oh, no, you don't!
I think yes. Boże, co oni są pewni siebie. Mówi to koleś, który sobie nawet nie potrafi celnąć dobrze. O. Wejdź na stół i tam potańcz. Popatrzę. Nic ciekawego nie ma i kluczyk, kluczyk, proszę, kluczyk, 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 kluczyk.
Opanujmy swoje emocje. Nie wyrażajmy wszystkich na zewnątrz. Strasznie, że tylko ja jestem w No. Myślałem, że uda mi się go wykiwać, a tu jednak lipa. To mogę w spokoju rozwalić. No mnie śmiesz atakować. Nie. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Może tu będzie kluczyk, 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 klucz. Albo jakaś fajna miksturka eliksir, na przykład. <laughs> Nie wierzę, no. Tak, bijcie samych siebie, bardzo dobrze. Tak was uczyli na szkoleniu, prawda? Pojawia się intruz, bijmy samych siebie. Przestraszy się waszej głupoty i sam ucieknie. No, pićko mi się skończyło. Nawet nie zauważyłem. Mroczny napierśnik ze skóry. Boże, ja to miałem na początku gry. A wy mi to dajecie teraz. O, o, o. Czyżby beczki zawierały lepszy ekwipunek niż... <clears throat> Tak jest. Beczki zawierają lepszy ekwipunek niż niejedna skrzynka. Super. Komnata tortur.
I told you. Touch me again, and I'll wring your neck. Wait. I know you. No, it's a trick. You're not my son. The bastard's playing with my head. But it really is you, isn't it? What the hell were you thinking coming here? Don't you see he'll take us both? Never mind. We've got to get out of here. Get this damn cage open.
Drzwi są zamknięte. O! Nie! Matko.
It's not far now, but we must hurry.
Okej. Znowu pobawimy się z paroma przygłupami. No cóż. Giń. Okej.
Jack!
Come. It isn't polite to leave without saying goodbye.
Bastard!
This child of yours is quite the hero, dear Scarlet. Did you know he's being crowned arena champion? You would have been so proud of him. It must run in the family. That and getting locked up in one of my charming little cells.
You disgusting freak. Let him go. He doesn't know anything.
Oh, I think you'll find he knows a great deal. You see, the arena seal I gave him has been showing me his every move. It has been most entertaining. Digging up graves, saving old fools, meeting with that crazy sister of his.
Teresa?
Yes, it appears your darling little daughter is alive too. She's told him all about the sword and that wretched bloodline of yours. And now, my sweet, you're going to tell me where the key is.
No i w ten sposób kończymy sobie kolejny odcinek.
Yourself nice and comfortable there. We'll be back to get you and the other scum.
I to by było na razie na tyle. Tak więc ja się z wami żegnam.
Hey, you, in the cell next to you.
A i do zobaczenia w następnym odcinku.
Cloaker in all this time.
Pa, pa.